Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Bocianie Sprawy. Dzisiaj będziemy wypuszczać na wolność dwa bociany, które trafiły w ostatnim czasie do ośrodka. Jest to bocian... Teraz jak to wycelować? O, tamten na końcu. O, ten, ten, tam. O, ten dokładnie. To bocian Karol, dorosły bocian, który trafił z terenu z terenu gminy Tomaszów Lubelski i też przez tą gminę został tutaj do ośrodka przywieziony. Jest to piękny, dorosły osobnik, bardzo ciężki. No właściwie, nie wiem, pewnie kiedyś miał kontuzję w lecie, albo jakieś in, inne czynniki zadecydowały o tym, że po prostu został tutaj na zimę. No niemniej został przez gminę odłowiony, przetrzymywany przez jakiś czas, ale później trafił drugi bocian, ten, który jest tam w kącie. On się nazywa Lilka i, i one razem tutaj trafiły. No niestety były w takim pomieszczeniu, że tam dochodziła do awantur między bocianami, więc chcieli po prostu e, z urzędu gminy pracownicy już przekazać je w miejsce, gdzie, gdzie będą miały przestrzeń do przebywania, a przede wszystkim będą też między e, innymi bocianami. Jest bocian, który trafił do, m, kilka dni temu, to jest Jasmina. Jasmina trafiła z okolic Krasnegostawu, była przetrzymywana gdzieś przez ludzi, nie wiadomo czym karmiona, no w każdym razie na pewno była ciężka i tak dalej, ale dlaczego wiemy, że była przetrzymana przez ludzi? Ponieważ na obrączce miała po prostu trytytkę, no czyli opaskę zaciskową, pewnie ktoś sobie chciał jakoś oznaczyć, że to jest jego bocian, a może została wychowana, tego nie wiadomo. Niemniej jednak po kilku dniach przebywania tutaj, zaznajomienia się tutaj z otoczeniem, została przed chwilą przeze mnie wypuszczona na wybieg do innych bocianów. Zaraz będzie filmik z tego.
O, jak widać, jest Jasminka i jej profesjonalne ornitologiczne obrączki. No i pseudoobrączka, czyli opaska zaciskowa założona gdzieś tam przez kogoś, przez jakiegoś, no nie wiem, czy rolnika, czy kogoś, w każdym razie, kto ją miał pod opieką. Ja jej to zaraz zdejmę. No i następnie zostanie oczywiście wypuszczona na wybieg do innych, innych o, o, o bocianów. Proszę bardzo, Jasminka uwolniona z opaski zaciskowej i już trafia na wybieg. Proszę bardzo, Jasminko, leć do swoich. O. <laughs>
A następnie zobaczą Państwo, jak wypuszczam dorosłego bociana Karola. Oczywiście bociany dostały obrączki, więc później będzie można śledzić ich dalsze losy.
O, proszę bardzo, to bocian Karol, tak jak wspomniałem, który zostanie zaraz wypuszczony.
Tutaj jest
O, proszę bardzo, puszczamy Karolka. O.
Karolku, czuj się jak u siebie w domu. Może Karolek nie odleci i na przykład wiosną gdzieś postanowi tutaj sobie zająć gniazdo. Może wspólnie z Izoldą zamieszka na jej gnieździe. Zobaczymy.
Tak, i tak to wygląda, drodzy Państwo. No oczywiście to wymaga też większego nakładu pokarmów, dlatego że o ile do tej pory miałem trzydzieści bocianów, tak teraz chyba się ich liczba zwiększyła do chyba trzydziestu trzech albo trzydziestu pięciu, coś takiego, w związku z czym no, domowe widoki są takie, że ja przy kaloryferze rozmrażam wiadro kurcząt, opakowanie drugich kurcząt, no to teraz troszeczkę ta pula się zwiększa, ale to nic, takie są niestety uroki zimy, że te, że te po prostu kurczaki trzeba w domu rozmrażać. No teraz ta porcja oczywiście będzie troszeczkę zwiększona, bo i ten ilostan też się zwiększył, więc trzymajcie Państwo kciuki za te nasze kochane bociany. Zachęcam do śledzenia działalności Stowarzyszenia Szansa dla Bociana. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego filmiku. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.